Pomnika ławeczki pana Gerarda Cieślika, któremu może towarzyszyć burza oklasków na powitanie, szanowni państwo. Jest teraz chwila dla reporterów. Ja serdecznie Państwa proszę, aby zrobić tego miejsca. Natomiast serdecznie witam wśród nas i zapraszam tutaj do ławeczki Gerarda Cieślika księdza dziekana Eugeniusza Błaszczaka. Jest z nami ksiądz dziekan, aby naszemu Gerardowi Cieślikowi było tutaj bezpiecznie. Prosimy księdza dziekana o poświęcenie ławeczki.
W honorze Chrystus. Moi drodzy, najpierw może pomódlmy się za świętej pamięci Gerarda.
Razem z dziećmi. Kilka słów, Pani Krystyno, dla nas wszystkich.
Ja bardzo się z tego cieszę, na to czekałam cały, odkąd tylko usłyszałam, że pan rzeźbi w Tychach mojego męża, to już chciałam mieć gotowe, ale to trzeba było czekać. Ja się martwiłam, że nie dożyję do otwarcia. A ksiądz mój w naszej parafii mi powiedział, co pani też mówi, że pani nie dożyje. Dożyje pani i dzisiaj rzeczywiście dożyłam i się z tego bardzo cieszę.
Dziękujemy serdecznie. Brawa dla Pani Krystyny. Pani Krystyna jest